W niedzielę 6 marca o godzinie 9:15 Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Pile otrzymało informację o zatapiającym się statku na rzece Gwda w centrum Piły. Statek w okresie wiosenno-jesiennym służył jako restauracja.
Po przybyciu na miejsce strażacy przede wszystkim podjęli działania zabezpieczające. Przede wszystkim te działania skoncentrowane zostały na zabezpieczeniu tej barki w celu ograniczenia ewentualnej możliwości zerwania lin cumowniczych, co stworzyłoby dodatkowe zagrożenie na akwenie. Równolegle z ewakuacją mienia, które znajdowało się na barce, podjęliśmy działania w zakresie wypompowywania wody. W szczytowym punkcie tej akcji pracowało 7 pomp pożarniczych, co po 3 godzinach umożliwiło wypompowanie wody do poziomu, w którym barka zaczęła podnosić się. Zadysponowany został sprzęt ciężki, który miał umożliwić wypoziomowanie tej barki. Niestety w trakcie działań ratowniczych napór wody na szyby, które znajdowały się na brzegu barki, napór wody spowodował pęknięcie tych szyb i zalanie dolnego pokładu całkowicie wodą. W tym momencie działania ratownicze zostały zakończone. Nurkowie ze specjalistycznej grupy uszczelnili te otwarte otwory okienne. Miejsce przekazane zostało protokołem właścicielowi. Dalsze działania leżą po stronie właściciela.
Że
Dostaliśmy informację o wpół do dziesiątej, że jednostka jest zalana, nie wiemy, co się stało, rano jeszcze było wszystko w porządku. Była bardzo dobrze zabezpieczona, jest w bardzo dobrym stanie technicznym, także naprawdę jeszcze nie wiemy, co się stało.
jak pani przypuszcza, mogłoby to być jakieś, nie wiem, celowe działanie na przykład?
Nie, nie przypuszczam celowego działania, nie wiem, takie rzeczy ponoć się zdarzają, nie wiem. Wszystko, całe wyposażenie dolnego pokładu jest do wymiany. Nie wiem jeszcze jak górny pokład, bo tam jeszcze nie byliśmy, ale na pewno cały dolny pokład. Cały sprzęt kuchenny, wszystko, praktycznie wszystko.
W tej chwili trudno stwierdzić jednoznacznie przyczynę tego przechyłu, tego zdarzenia, w którym braliśmy udział. Jedną z prawdopodobnych, podkreślam, prawdopodobnych przyczyn może być awaria instalacji wodociągowej, która prowadziła do barki i która zasilała tą barkę w wodę. Podkreślam, jest to prawdopodobna przyczyna, ponieważ szczegółową, dokładną przyczynę będzie można określić po dokładnej inspekcji barki, zarówno od zewnątrz, czyli z brzegu, jak i od wody, czyli prawdopodobnie przez nurków, którzy dokonają inspekcji dna, ewentualnie stwierdzą, czy nie doszło do uszkodzenia dna właśnie pokładu. Działania ratownicze Państwowa Straż Pożarna zakończyła w niedzielę o godzinie 16:30. W tej chwili barka nie stwarza zagrożenia ani chemiczno-ekologicznego, ani przemieszczenia ewentualnie w inne miejsce, ponieważ zacumowana została na mieliźnie, osiadła na mieliźnie, jest zacumowana do brzegu, czyli potencjalnie żadnego zagrożenia z tej barki, żadne zagrożenie z tej barki nie płynie, dlatego nasze działania ratownicze zostały zakończone w niedzielę w godzinach popołudniowych. Dalsze działania musi podjąć właściciel.
W działaniach ratowniczych brało udział 23 strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej nr 1 i nr 2 Państwowej Straży Pożarnej w Pile oraz Ochotniczej Straży Pożarnej z Ujścia i Kaczor. Akcja ratownicza trwała 7 godzin.